Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Skyblock, tak? I ogólnie tak, pokopałem sobie troszeczkę kobelka. Pozbieramy nasze zbiory oczywiście, bo przy naszej śmierci troszeczkę żeśmy stracili jedzonka. I co w dzisiejszym odcinku? No, myślałem, żeby iść na jakąś wyspę. Dodatkowo, żeby budować mob grinder. Oczywiście tam budowę będzie w przyspieszonym, że tak powiem, nagraniu zrobione. Przyspieszę po prostu, żebyście na to wszystko nie musieli patrzeć. Urywkami tam może coś poprzecinam. Więc myślę, że będzie git ogólnie. Więc jeśli będziecie mieć jakieś pytanka albo cokolwiek, to możecie pisać w komentarzach, wiadomo. I możecie dać znać też, czy byliście na live'ie. I jeszcze tą farmę by trzeba było jakoś zrobić fajnie. Albo ją rozbudować, czy coś. Żeby ona po prostu była tak w miarę o, co ja gadam. Automatyczna. Automatyczna może nie, bo chciałbym ją troszkę bardziej rozbudować, tylko że nie wiem jeszcze jak dokładniej. Że musimy to sobie jakoś rozplanować. Ale nie mam na razie pomysłu, także zobaczymy, co z tego będzie. No i zapraszam was też do poprzedniego odcinku z Minecrafta na modach, bo też w poniedziałek się pojawił. Nie wiem, kiedy będziecie widzieć ten odcinek. Także możecie wbijać, żeby zobaczyć sobie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I tyle, nie? Dobra, widzę, że noc tutaj przychodzi, ale to my tutaj mało co zrobimy. Czy my mamy żelazo jakieś? Mamy jedno wiaderko z wodą. Mamy puste, dobra. I mamy żelazo. Dobra. Tylko nie wiem, czy nam tego starczy. No bo dobra, wiecie co, w sumie na razie to zrobimy bez chopperów może. Damy sobie po prostu skrzyneczkę jedną. To sobie weźmiemy. Czekajcie, bo to by było tak, nie? Tyk. Byśmy to musieli troszeczkę rozbudować. To by było tak.
Okej. Tyk. Dobra. Ogólnie możecie, wiecie, pisać w komentarzach. Live będę robił może częściej. Czekajcie, bo tu muszę liczyć. 2. Także możecie pisać sobie, kiedy byście chcieli coś oglądać i tak dalej. I to sobie przyspieszymy w sumie. Raz, dwa, trzy. Dobra. Także ja was zapraszam do oglądania i zaraz się widzimy.
2 hours later. One eternity later.
Dobra. Ogólnie skończyliśmy już ten mob grinder. Oczywiście sobie go jeszcze zrobimy troszeczkę inaczej, ale to będziemy musieli troszkę żelaza mieć, żeby tu dać te trapy. A trapy, co ja gadam, kopery. Hopery, chopery. Także sobie to zrobimy. Ale tak myślałem, żeby jeszcze na koniec odcinka przejść się tutaj na jakieś właśnie skrzyneczki, żeby coś, wiecie, tam sobie zdobyć. Także sobie to szybko mygniemy. I tak, no i co? To by było w sumie tyle w tym odcinku. Mamy mob grinder zbudowany. Zostało nam tam parę rzeczy do ogarnięcia, żeby to zbierało się ładnie do skrzyneczek, bo to wiadomo, że tam cały czas przy tym nie będziemy stali. A lepiej, żeby to leciało fajnie do EQ. Ale już tak w sumie patrząc, to jesteśmy coraz bliżej, żeby skończyć ten sezon Skyblocka. Już mam nawet przygotowaną drugą mapkę pod sezon. Znaczy przygotowaną na widoku, że tak powiem. Więc myślę, że dojdziemy do tego. Też całkiem fajna mapka z kilkoma tam ulepszeniami niż tu, tak jak tutaj. Więc nie będzie tam żadnego problemu. No odcineczek może, nie wiem, być troszkę długi ten, ale będzie w porządku. I tyle no. Dzisiaj jak ten odcinek będzie prawdopodobnie gdzieś tak koło 14. Może troszkę prędzej. Wszystko zależy od tego, jak szybko zdążę tutaj sobie to tak lekko, wiecie, że tak powiem, leciutko montować. Dobrze powiedziałem? Dobrze chyba, nie? To wtedy będę wiedział, o której to dokładnie wgram. O, tu mamy świneczki. Super, to trzeba by było... A, jedna. Trzeba by było je jakoś fajnie przeprowadzić. Mamy tutaj znowu żelazo. Dobra. Czy coś tu będziemy teraz zbierać? Chyba nie. To sobie może w sumie na live'ie możemy pozbierać. A my pójdziemy sobie jeszcze dalej. Tak, żeby dograć trochę minut do tego odcinka. Powinno być, myślę, git. Z modów myślę też tam będzie jakiś odcinek niebawem. No ale wiadomo, muszę to pierw wszystko sobie wyprostować, ponagrywać i tak dalej. Postaram się tego nagrać troszeczkę więcej, żeby mieć w zapasie, no ale ciężko mam aktualnie z czasem. Może w weekend dopiero będę miał więcej czasu, żeby coś więcej nagrać. Ale staram się, żeby jak najwięcej tego ponagrywać, żebyście mieli, wiecie, od razu taką szerszą, większą możliwość obejrzenia tych odcinków.
Więc będzie ok. No i ogólnie możecie napisać jeszcze, jak coś byście chcieli innego zobaczyć, to możecie pisać w komentarzach. Wszystko sobie tam będziemy, wiecie, tworzyć. Tyle, no. Ogólnie tu zostało nam jeszcze sporo tych skrzynek do połączenia. Wypadałoby też tutaj zrobić taki mostek prowizoryczny do tych pomieszczeń. Bo to też tak nie za bardzo wygląda na razie. Ale co no. Na razie to tak jest. I chyba tak na razie zostanie. Oha, tu mamy krówki i jest jakaś piramida, tam jest szkielet. Żeby nas nie zabił tylko. Op, tu mamy kurczaka. Dobra, tu mamy, aha, dobra, kaktusy, skrzyneczki, tu jest jeszcze jedna świnka, dobra. Czerwony uprzęd, a to jest chyba do tego, do gasta, nie? Totem nieśmiertelności, okej, nice. I mamy tarczę jeszcze w porządku. To jest git. Dobra, weźmiemy w sumie tą skrzyneczkę, ale ciekawe, co tam coś jeszcze musi być. Mamy jajo. Tu coś musi być troszkę więcej. To słychać, no. Aha. Tak, mamy tu spawner. Creepery. Pytanie, czy ja tam chcę schodzić. Czekaj, czy... My mieliśmy tu mieczyk chyba, nie? No. Czekajcie. O, fuck. Tego tu jest sporo. Myślałem, że tego będzie mniej. Ops. Dobra. Nie poszło nam tak. Ja sobie to pójdę odzyskać i w następnym odcinku wam pokażę, co tam było. Także dzięki za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!